A dzisiaj o podróżach szamańskich trochę, o takich bardzo prostych podróżach do dolnych światów, do środka i do górnych. A dzisiaj się skupię na tych dolnych, tam gdzie mamy zwierzęta mocy. Trochę Ci opowiem o tym, no bo będę chciała właśnie zorganizować taki sposób trochę, żeby bardziej się wsłuchać w swoje serce i podróż szamańska jest świetną metodą na to, na taką właśnie głęboką, prawdziwą medytację też ze sobą. Kiedy masz gęsto jeszcze od tych myśli czasem i potrzebujesz jakichś naprawdę nowych inspiracji, potrzebujesz wyjść z jakichś swoich tych pętelek i potrzebujesz też zarządzić swoją energią, no bo tak naprawdę jesteśmy przestrzenią, jesteśmy czystą wibracją miłości, nie? I to wszystko tutaj, no to są po prostu energie. Tak naprawdę to jest wibracja twojego ciała, to jest przepływ umysłu, tak naprawdę to też jest przepływ umysłów innych ludzi, zbiorowej świadomości, nieświadomości, energii, emocji twoich, które gdzieś tutaj masz, tych świadomych i tych nieświadomych, bo takie też są, i emocji innych ludzi, więc masz do czynienia z mnóstwem energii tutaj i świadome życie to jest świadome zarządzanie tymi energiami. Najpierw czucie ich, wiedzenie po prostu, jaka energia to jest tak naprawdę. Wiedzenie, że to jest po prostu energia, nie? I owszem, doświadczasz człowieka, ale nie jesteś tą energią i możesz tym zarządzać. I właśnie do tego też służą podróże szamańskie. Tego też Cię będę uczyć, takiego zarządzania energiami. I my jak na początku je odkrywamy wszyscy, no to nasze umysły, nie? Te umysły, one się, wiecie, tak tym zachwycają, coś tam zobaczą i zaczynają sobie dopowiadać przeróżne historie, nie? A jeszcze sobie pogooglujemy, bo na przykład pokazał nam się taki zwierzak albo taki zwierzak, więc sobie zaczynamy googlować. No i wyszukujemy różne historie na temat tych zwierząt i nasz umysł już w ogóle produkuje 150 tysięcy różnych teorii, różnych rzeczy, biegnie gdzieś w jakąś stronę, nie? No bo zobaczył Feniksa, no to już teraz to w ogóle będę po prostu, nie? <laughs> Transformować się albo nie wiem, będę... To są historie umysłu. Ja się trochę z tego śmieję, ale też jakby <laughs> doświadczałam tego, nie? Więc dlatego mówię Ci to z takim przekąsem i uśmiechem, bo to jest poboczna historia. To nie jest istotne. To nie jest to, co jest prawdziwe tak naprawdę w tej podróży. To, co jest prawdziwe w tych podróżach, No to właśnie takie poczucie energetyczne. Czujesz to po prostu, tą energię. Jesteśmy pełnią i tak jakby wywołujesz ją konkretnie, nie? Tą, która jest ci potrzebna na dany moment. No i ona wprowadza zmiany w twoim teraz, tutaj, w konkretnym życiu. To są bardzo proste rzeczy i my czasami byśmy chcieli, nie? Takich zajebiście magicznych, a tak naprawdę magia dzieje się tu. <laughs> To jest magia, to jest niesamowite właśnie. Tu ta prosta rzeczywistość jest właśnie magiczna. No i zwierzaki mają to do siebie, że to są takie cechy jakby charakteru. Coś, co na dany moment jest ci potrzebne, nie? I to mogą być przeróżne rzeczy. To czasami może być odwaga, bo stawiasz czoła nowym projektom i boisz się, nie chcesz podjąć kroku. Więc może przyjść taka odwaga, może przyjść taki impuls głęboki do działania po prostu. Może przyjść taka większa elastyczność, bo gdzieś się zakopałaś w jakimś swoim starym schemacie, w jakimś na przykład relacjach z innymi ludźmi, co jest odbiciem relacji z tobą tak naprawdę. I zamiast z tego w ogóle wyjść, zostawić to, no to biegasz po tej pętli, po tym kółku i robisz to samo, dostajesz to samo i gdzieś pojawia się i frustracja, pojawia się gdzieś i jakieś zmęczenie, nie? I taki brak wiary w siebie, że w ogóle jest możliwe, żeby to zmienić. Więc do tego są tak naprawdę te zwierzaki. One przynoszą bardzo konkretne rzeczy. Albo na przykład masz taki program, to jest akurat też, ja to opowiadam też na bazie prawdziwych historii, nie? Właśnie pracę z tymi podróżami szamańskimi. Albo właśnie masz też taki program, że trudno ci jest powiedzieć nie w jakiejś małej społeczności, w której żyjesz, bo ci ludzie, wiadomo, będą ciebie oceniać, będą na ciebie krzywo patrzeć, będą opowiadać na wsi, jaka ty jesteś, nie? I co ty robisz i jakby będziesz gdzieś wyautowana z tej społeczności, nie? I robisz coś, czego nie chcesz tak naprawdę. No i właśnie taki zwierzak, taki lew, akurat to był lew, przyszedł. No i okazało się, że to, co było niemożliwe przez parę lat, stało się możliwe po prostu w 5 minut, nie? Więc takie historie tak naprawdę się dzieją, że to nie przyszło z taką lekkością, z taką swobodą, z taką miłością do siebie. To nie było takie właśnie nie, takie twarde, z tej takiego biegu na ego, natomiast to było takie nie właśnie z miłością do siebie, ja o siebie zadbam i nie, dziękuję, to nie jest moje i tyle, tak? I zostawiam te opinie innych. Zostawiam to wszystko, bo mam w sobie tą siłę i mogę w taki sposób komunikować siebie. Albo właśnie przy takiej zbyt dużej skromności, bo oczywiście pokora, skromność, pokora jest dobrą cechą, kiedy wiesz, że tak naprawdę nie wszystko, twój umysł nie masz takiego wielkiego wpływu na rzeczywistość, jesteś po prostu małą kropelką świadomości zanurzoną w całym wszechświecie, nie? Ogromnym. I to jest właśnie ta pokora taka, nie? Natomiast taka przesadna skromność biegnąca z programu umysłu nie jest niczym dobrym, bo możesz nie podążać za dzieleniem się zasobami, które w sobie masz. Możesz nie dzielić się po prostu tym i gdzieś umniejszać sobie w jakichś po prostu takich interakcjach międzyludzkich. No i tu właśnie pojawiła się gęś akurat. Gęś, która się tak szarogęsi, nie? I właśnie tego typu rzeczy przyniosła tej osobie, że zaczęła mówić o tym, w czym jest dobra. I nie tylko mówić, ale zaczęła też podążać, zaczęła się tym dzielić z innymi, zaczęła to robić po prostu. Więc to są takie prawdziwe historie, nie? To nie są te historie, słuchajcie, wiecie, te umysłu magiczne, gdzie gdzieś biegniemy po jakieś cudowne doświadczenia. One też przychodzą, bo one też są piękne, nie? To jest takie odkrywanie siebie. Właśnie, i to też jest cudowne. Natomiast chodzi o to, żeby gdzieś nie gonić po tej serpentynie umysłu za tym, tylko też zostać w teraz i zobaczyć, co ci to przynosi w twoim zwykłym, codziennym życiu. Co ci to przynosi, co przynosi dla tego człowieka, którego doświadczasz, którym jesteś też, nie? Tutaj jako ta istota duchowa w tym momencie. Więc właśnie takie rzeczy przynoszą nam zwierzaki mocy. A one też te podróże też mają to do siebie, że one transformują umysł. Otwierają nasz umysł. Otwierają na więcej abstrakcji. Otwierają właśnie na ten taki umysł boski. Połączenie z tym boskim umysłem. Wyjście tylko z tego takiego wyuczonego, nie? Więc to też jest taka ogromna korzyść tych podróży.